Dzień dobry, Mariusz Korpoliński. Zapraszam Państwa na wycieczkę po Trzcinowej Dolinie. To perła Warmii i Mazur. Piękne gospodarstwo agroturystyczne umieszczone na obrzeżach Olsztyna. Tutaj artyści poszukują swoich inspiracji. Tutaj wędkarze łowią wielkie ryby. Tutaj odbywają się także imprezy integracyjne dla wielkich i małych firm. Zarówno kilkutysięczna publiczność, jak i skromne kilkunastoosobowe grono doskonale potrafi się bawić w Trzcinowej Dolinie. Zapraszam, poznajmy gospodarstwo agroturystyczne Trzcinowa Dolina. Razem z nami obecny jest właściciel Trzcinowej Doliny, pan Bogusław Zimnoch. Witam serdecznie. Dzień dobry.
Witam.
Panie Bogusławie, patrzę na to miejsce. Odnoszę wrażenie, że to nie tylko pański zakład pracy, ale pasja.
Ale również przyjemność. Dolina, kształtowaliśmy ją przez parę lat. Przyjazną dla otoczenia i dla naszych klientów.
Do klientów wrócimy, ale poznajmy bliżej to miejsce. Gdzie my się znajdujemy? Gdzie usytuowana jest Trzcinowa Dolina?
Na obrzeżach Olsztyna, nad rzeką Wadąg, w pobliżu jeziora Wadąg, jeszcze niezupełnie odkrytego.
To są stare szlaki turystyczne, o ile dobrze pamiętam.
To są stare szlaki turystyczne olsztynian sprzed 100 lat, szlaki kajakowe, szlaki piesze, rowerowe.
Jakie atrakcje mogą Państwo zaoferować swoim gościom?
Sporo atrakcji odróżniających nas od innych tego typu ośrodków. Różne zawody sportowe, organizujemy spływy kajakowe, mamy własne kajaki, gondolę 20-osobową i plus wiele innych obiektów oraz atrakcji.
Te atrakcje, o których Pan wspomniał, to duży magnes dla organizatorów imprez komercyjnych, eventów, imprez integracyjnych, firmowych. Macie Państwo duże doświadczenie w organizacji tego typu wydarzeń?
Przez około 10 lat zrobiliśmy zarówno kameralne imprezy, jak i duże, integracyjne.
Kilka tysięcy osób może tu się bawić?
Kilka tysięcy osób, tak, jesteśmy w stanie obsłużyć.
Ale rozumiem, że nie zamykacie Państwo swoich drzwi przed grupą kilkunastoosobową.
Każdego gościa z przyjemnością będziemy witali.
Oglądałem księgę pamiątkową Trzcinowej Doliny. Tam wiele wybitnych postaci pojawiało się. Aktorzy, Anna Seniuk podobno czuła się tu także wyśmienicie.
Tak, tak. W czasie imprez integracyjnych lub komercyjnych, specyficznych wesel gościliśmy sporo gości, między innymi panią Seniuk.
Za kręgiem bioenergetycznym widzę rodzina Łabędzi. Doskonale się czuje w tym miejscu, tam na rzece Wadąg.
Tak.
To jest ten krąg, rozumiem. Na czym polega jego moc, siła?
To jest przecięcie linii bioenergetycznych Ziemi. W kręgu kilkuset metrów jest oddziaływanie, magnetyzm Ziemi oddziaływuje na ludzi. Jest to energia bardzo pozytywna, stwierdzona przez wielu bioenergoterapeutów, że warto tutaj posiedzieć około 20 minut.
Kamień, drzewo, trzcina. Same naturalne wykorzystujecie Państwo produkty do produkcji infrastruktury tutaj?
Wszystko, cokolwiek tutaj jest zbudowane, staramy się w wersji eko.
Panie Bogusławie, zobaczmy, co Pan tutaj jeszcze ma. Widzę tam gondolę. Mogę zwiedzić?
Panie Mariuszu, zapraszam. Tędy przebiegają 3 szlaki kajakowe.
Tutaj, tak?
Tak jest. Zapraszam na gondolę.
No właśnie, właśnie. Bardzo ładna gondola. Można tak wchodzić bezpiecznie?
Można, oczywiście.
O!
Kilkunastoosobowa gondola zaprasza gości.
Nie, niezłą imprezę na tej gondoli można zrobić swoją drogą.
Dokładnie tak.
Czyli goście w trakcie imprezy wsiadają i płyną, zwiedzają rzekę Wadąg.
Też jest ekologiczna. O napędzie elektrycznym, ekologiczna. Spływ Wadągiem, rzeką Wadąg do jeziora Wadąg.
W tamtą stronę, tam mamy jezioro Wadąg.
W tamtą stronę, tak.
Mhm. Mamy tu gości, świetnie się bawią. Jakoś trzeba ich nakarmić.
Tak
Czym pan karmi przyjaciół, gości, którzy są tu?
współpracujemy z najlepszymi firmami cateringowymi.
Mhm.
Oprócz własnego jedzenia tradycyjnego, polskiego, które przygotowujemy w niedużych ilościach, firmy cateringowe obsługują duże ilości.
Goście są już najedzeni, korzystali z dobrodziejstw warmińskiej kuchni, którą Państwo oferujecie. Trzeba zrzucić trochę tych kalorii. Jakie dyscypliny sportowe można tu uprawiać? To jest bardzo równa, piękna trawa, dużo wolnej przestrzeni.
Między innymi strzelanie z łuków, przeciąganie liny, różne zawody rowerowe, slalomy, siatkówka plażowa.
Siatkówka? Tu jest bardzo duża przestrzeń. To miejsce w bardzo ciekawy sposób można zaaranżować, zagospodarować na potrzeby imprezy, które odbywają się w Trzcinowej Dolinie. Pamięta pan jakieś nietypowe pomysły organizatorów imprez?
Oprócz naszych propozycji, wielu naszych gości zaskakuje nas swoimi pomysłami, swoimi propozycjami, do których się dostosowujemy. Mamy wspaniałych prowadzących imprezy, DJ oraz zespoły. Współpracujemy z wieloma firmami profesjonalnymi, które urządzają pokazy.
Tutaj jest wspaniała górka, tam może być zorbing, ta wielka spadająca kula.
Tak.
Wspaniałe miejsce do jeżdżenia na kładach, także się zdarzały.
Tak, oczywiście.
Zawsze świeci słońce?
Zawsze. W Trzcinowej Dolinie zawsze.
Proszę, gospodarzu.
<laughs> Dziękuję.
Przechodzimy przez most, idziemy w stronę wyspy, rozumiem.
Tak, jedno z wejść na wyspę.
Tu też można powędkować?
Tak. Można powędkować nie tylko, ale przepłynąć gondolą lub kajakiem.
Taka wyspa zakochanych, można powiedzieć.
Tak jest. Tutaj można z panią swego serca spędzić przyjemny czas.
Most japoński.
Jedno z wejść na wyspę.
Duża ta wyspa?
Wyspa 2,5 hektara.
Jakie atrakcje tutaj pan przewidział?
Grill, ogniska, imprezy integracyjne.
A tutaj? Co my tu mamy?
Kontakt z przyrodą, las. Tu jest miejsce, które w tej chwili jest pomału zagospodarowane.
Takich zakamarków, gdzie co chwilę znajduję jakieś atrakcje, ma pan sporo. Nie chce się wyjeżdżać stąd jakoś.
Wielu gości tutaj zjawiało się na parę minut i później gościli do wieczora.
Parę tygodni.
Do wieczora. Gościliśmy grupy kajakarzy po 500 osób. Całe pole zasłane namiotami.
Kobiety pracujące na polach ryżowych.
Good evening. Whoa. Well, that's all right, Mama. That's all right for you. That's all right, Mama. Just hang what you do, but that's all right. That's all right. That's all right. That's all right. That's all right, Mama. Any way you do.
Well, Mama, she don't tell me, Papa don't tell me too. Son and girl falling when she but that's all right. That's all right. That's all right, Mama. Any way you do.
Trzy palce.
Tak jest.
Mhm.
Trzy palce z lekkim przewyższeniem. Świetnie. No, brawo.
Trafiłem w tarczę. Za pierwszym razem.
Oczywiście.
Zostaję do wtorku.
Gratulacje.
Taka impreza. Jak tam rybki, panowie? Biorą?
Biorą, biorą.
Proszę Państwa, Trzcinowa Dolina, gospodarstwo agroturystyczne na obrzeżach Olsztyna. Może tu się spotkamy podczas dużej firmowej imprezy, a może podczas małej kameralnej. Dziękuję za spotkanie. Zapraszam do Trzcinowej Doliny także wirtualnie. www.trzcinowadolina.pl. Więcej informacji na temat tego ośrodka odnajdą Państwo w internecie. Dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia w Trzcinowej Dolinie.